Witajcie, rodacy. Przez pewien czas seria Dirt znajdowała się w samym środku kryzysu, próbując zrównoważyć swoje dziedzictwo rajdowe, które sięgało czasów Colina McRae. Jest bowiem teraz seria Dirt Rally, która w pewnym stopniu oddaje ducha Colina, i seria Dirt, która nie ma nic z nim wspólnego. Zobaczmy zatem, co kryje się pod piątą odsłoną. Dirt pięć to również pierwsza gra rajdowa na konsolę nowej generacji i jest to absolutnie pozycja arcade'owa, nastawiona na rywalizację i pełen kontakt z przeciwnikami bez żadnych konsekwencji. Co więcej, wszystko się wydaje mieć miejsce podczas jakiejś apokalipsy pogodowej. Możemy rozpocząć wyścig, który trwa trzy okrążenia i będzie początek w blasku norweskiego zachodu słońca, tylko po to, by po kilku minutach wpaść w spektakularną śnieżycę. To jak wyścig przez jeden ze złych snów Grety Thunberg.
How dare you?
Oczywiście jednak miejcie na uwadze to, że aby dostać się do naprawdę ekscytujących rzeczy, to musicie trochę pograć i poodblokowywać kolejne zawody, a tych łącznie jest aż trzysta siedemdziesiąt pięć. Większość wyścigów we wczesnej karierze odbywa się w ciężkich pojazdach o tak topornym sterowaniu, że tylko kierowcy boru będą mieli frajdę z takiej jazdy. Wytrwajcie jednak ten początek, a w końcu odblokujecie mocniejsze maszyny jak rajdówki z grup B i samochody klasy R G T z napędem na tylnie koła, które absolutnie wymiatają. Ci, którzy lubią spędzać sporo czasu na wizualizacji pojazdu, to tutaj mistrzowie kodu dali nam całkiem spore pole manewrów, jeżeli chodzi o malowanie, naklejanie czy napisy. Jeżeli natomiast jesteście beztalenciami graficznymi, to podczas levelowania swojej postaci odblokujecie także malowania zrobione przez producentów. Gra oczywiście posiada fabułę i podczas całej rozgrywki będzie towarzyszyć nam narracja dostarczona w całości za pomocą lektora i fragmentów takiego udawanego podcastu między fikcyjnymi kierowcami A J i Bruno Durandem.
Were clinically insane to want to race on these tracks. I think a bit from column A and a dash from column B is ideal. Pathfinder features the most hardcore off-road terrain in the whole dirt off-road series. That's right, it's just you, your custom-built rock crawling machine, on-point navigation skills, and the unforgiving.
Problem polega tutaj na tym, że ta rywalizacja między nimi ma taki wpływ na naszą rozgrywkę, że równie dobrze możemy słuchać prognozy dotyczącej horoskopu na dwa tysiące pięćdziesiąty rok.
So let's get straight to it. The elephant in the room. That elephant has a name, and it is Bruno Durand. So I don't know.
Wszystkie te cutscenki pomijałem i są one kompletnie jedną wielką zapchaj dziurą. Na szczęście fabuła jest tutaj nieistotna i z pewnością nie zaszkodzi. Natomiast najważniejszym elementem jest sama frajda z jazdy, czyli gameplay. Tutaj Dirt pięć to gra arcade'owa pełną gębą i nie mającą za grosz ducha Colina McRae. Wciskamy gaz i po prostu taranujemy wszystkie inne auta, nie zważając na nic. Tak naprawdę nawet przed zakrętami nie musimy specjalnie hamować, bo odbijamy się od barier niczym pijany od ściany.
Tutaj warto zaznaczyć, że jeżeli jesteście hardkorowymi graczami i spodziewaliście się poziomu złożoności i opcji tuningu niczym w Dirt Rally dwa zero, to nawet tej gry nie chcecie ściągać z torrentów. Ale jeżeli szykujecie się na zwykłą, niepohamowaną zabawę, okraszoną naprawdę świetną grafiką i sympatyczną muzyką w tle, to ta produkcja zdecydowanie może Was pochłonąć na parę czy paręnaście godzin. Dynamiczna pogoda jest świetnie zrobiona, mamy wielką różnorodność w trasach od Brazylii po Norwegię czy Grecję, a same wyścigi wydają się być odpowiednim rodzajem chaosu, a w multiku dochodzi do granic absurdu. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.